Cześć, witam was serdecznie w kolejnym filmie. Kris przyjechał dzisiaj siódmy chyba, jak się już nie mylę, 7 czerwca. No, przyjechałem tutaj coś zrobić. Gdzieś miałem wolną piątkę. Aminko, no to 0,8 litra na hektar tu sobie lecę. Mnie potrzepało mną tutaj trochę na tym zakręcie. Specjalnie sobie już kołuję, nie dojeżdżam dookoła, żeby wiedzieć, czy dało to coś, czy nic nie dało, bo jak będę znowu cofał i zrobię po całości, jak to z nawigacją, to znowu nic nie będę wiedział. No i tak to tu wychodzi, tak to wygląda. No coś to lepiej wygląda niż ostatnio, ale no nie wiadomo, czy to tak dobrze jest, czy nie jest dobrze. Dobrze jest opryskane, obym powiedział, to na pewno. Tu już chyba nie ma prawa nic się uchować z tych ostów, ani nic. Coś tak chociaż z poziomu traktora to lepiej wygląda. Coś ta plantacja no, zrobiła się bardziej zielona niż ostatnio, co wam rzucałem, ale no na pewno jest tutaj to uszkodzenie. I aktualnie wjeżdżamy tutaj zaraz na Emila i Emilek sobie nic nie robi. Emilek sobie nic nie robi. Emilek jest zielony. Trochę miodu. Emilek jest zielony, trochę belkę na dół, bo się trochę zamyśliłem się. A oj, godzinę mamy fajną 20:30, słońce sobie już tam fajnie klapie. Chciałem tu znowu uniknąć, wodę grzałem od wczoraj do zabiegu. A zobaczcie, jak oset fajnie żółciutki się zrobił. <laughs> Szkoda, że wszystkim, no ale dobra. O, może jeszcze się nie poddawajmy, no tutaj. No. Fajnie, że są tutaj trzy odmiany. Bardzo fajnie właśnie, że są trzy wsiane i teraz mam rozeznanie, co, która na co reaguje. No tak by nie wiedział, no czy to znaczy nie wiedziałby, wiedziałby dokładnie, no bo też jakby to było tylko tu, albo gdzieś tam, no to też jest na innym kawałku, źle mówię, no to, ale jest takie porównanie, jak dana odmiana pszenicy reaguje na herbicydy. No i Emil nie zareagował praktycznie nic, gdzieś tam jakieś takie na liściach bardzo drobne ten, ale no zero uszkodzeń można by powiedzieć, jak widać końcówki są zielone, ładne, czyściutkie.
Grzybka nie ma. No to Emil się popisał, jeśli chodzi o można by powiedzieć tutaj, no nie odczuł, o, może tak w końcu się wysłowię. Emil tego nie odczuł, tu Reform, coś tam widać na nim. Tu jest też jeszcze ta tragedia z tych buraków, tu z tej pryzmy tu woda stała trochę. O, ale bardzo fajnie widać tutaj. Ja tu wtedy też byłem. Ja tutaj wtedy też byłem. Wychodziłem tutaj tym telefonem, jak nagrywałem, to wam pokazywałem tutaj, jakie to było odcięcie, jakie to były dwa światy. Tu nawet nie wiem, co się stało, czy ja kołem najechałem. Lecę dużą ilością wody. No może chciałem mniejszą, ale no tak mi się zaciągnęło motopompą, chwila, moment, tu, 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 tu i już 200 litrów przelane. Idzie jak burza na wodzie, to naprawdę jest tam pyrka i przynajmniej 300 na minutę ma. Może 200 litrów, ale to naprawdę z takich, wiecie, no takie obroty ledwo co, takie pyrkające. No ale może dobrze, że jest wieczór. Nie ma wiatru, nic. O, można sobie tam gnać, o. Muszę znaleźć, gdzie te ciśnienie przestawić w tej pompie. Bo te 5 bar przekracza i zaraz mi tutaj pika. No ja chcę tutaj jak najdrobniejszą kropelką, no żeby jak najwięcej tego adiuwantu trafiło na jak największą ilość liści. Nie wiem, czy to dobrze, czy niedobrze, czy tak chcę spłynąć, nie spłynie, no bo tutaj łan jest zwarty jeszcze. Rudy i zwarty. Także wydaje mi się, że nie wpływa to po prostu, no nie spłynie. No chwaściory to już zostały, no ponad tydzień minęło. Bo dzisiaj mamy co? Poniedziałek. No to już te aminokwasy im nie pomogą. Już im te aminokwasy nie pomogą. No, już raczej nie będą odbijały. No, ale tak tutaj na uwrocie jest Reform. No i z tej strony troszkę lepiej wygląda. Tu jest moja osiemnastka. Ale ciężko powiedzieć, czy to lepiej wygląda, czy to gorzej wygląda, no.
Wygląda jak wygląda, no. Moim zdaniem jest trochę lepiej, aniżeli ostatnio. Może ja wyjdę tutaj wam coś pokazać, tego Asory. No to tak, tylko daję te aminokwasy i jakiś tam kilogram mikro, żeby nie przesadzić znowu z tym, z miedzią, żeby nie było za dużo, bo tam do 10 gram. No, o, nie, piś dziadu. Spadaj. No. Tu podflagowy i flagowy. No podflagowy teraz naprawdę nie wiem. Zobaczcie, to wygląda jak normalnie. Na pewno jest fito, ale to też wygląda na to, że grzyba wywaliłem. Grzyba wywaliłem. No jeden jest taki lepszy, drugi jest gorszy. No dobrze, że chociaż flagówka się ostała w tym całym bajzlu. Jaki ten kłos jest? Pokaż ty, Krysie. No po prostu trzeba wiedzieć, co stosować na poprawki i w jakiej fazie. I trzeba będzie większe odstępy robić. Jeśli chodzi o... A dobra, pal 6. Co ma tych pięter? Załóżmy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9, może 10. To taki standard, no ale tych kłosków się tu trochę utrzymało. No i oby nam popadało. Bo coś zapowiadają, że mają być jakieś deszcze, ale żeby... No i co? Żeby one były. Bo jak inaczej tutaj nie przyjdą te deszcze i nie wspomoże jej tutaj, żeby kolejny tam tydzień, półtora wytrzymała. No bo tu no pole trzyma wilgoć, no ale nie oszukujmy się, no już tam coraz te wyższe temperatury są, już po 28 stopni dzisiaj było. No to może tu łanie jest zwarty, temperowanie też jest mniejsze, no może bezorkowo było robione, też może być to mieć wpływ. No ale ja tu trochę sknociłem, jakby przyszło trochę deszczu, to nikt by się tutaj nie obraził. Te 20-30 litrów jakby spadło tam, nie wiem, przez 2-3 dni, no to byłoby dobrze. Moim zdaniem. No i tak wygląda Asory. Wyglądało to chyba bardziej tragicznie. No choć nie ma szału, no ale już coś tam bardziej zielono, bo to normalnie było widać tego rudzielca z ulicy. Mówię, no kurde. Tak to chociaż ten liść flagowy, tak jakby można powiedzieć, postawił się pionowo do góry, tak trochę tutaj to miesza. Miesza te złudzenie.
No i tutaj nie wiem właśnie, czy sobie nie będę siał rzepaku, ha, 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 tak mi się wydaje. Żebym sobie posiał tu rzepak, bo tego rzepaku też tu nie było x czasu. Nie było go x czasu i on tu mógłby się udać. No ale to dobra, no bo tą tej kukurydzy znowu mi wychodzi mnogo i no zobaczymy, co po tym sezonie będzie, znaczy jak to będzie wszystko wyglądało, no. Sezon kukurydziany, no żniwa to będą przynajmniej od połowy listopada, no to się zanosi, bo no znowu spóźniona i 3 liście to żaden szał, jeśli chodzi o wielkość tej kukurydzy. No mamy już czerwiec, no. <laughs> I 3 liście, no. Dziś jechałem, dzisiaj na Wrocław, to tam naliczyłem tak przynajmniej ze 6 już tam jest, no to też cieplej, no i tak. No nie wiadomo, no też nie wiadomo kiedy kto jak wsiał, no ciężko to spekulować, ale chyba troszkę wcześniej poszli. I nim ten deszcz przyszedł, to ona już po prostu była na wierzchu i też nie wpłynął na to przebicie się, tak? No bo to jednak parę dni dłużej się męczyła, przynajmniej to jest 5-6 na wyjściu. No ale dobra, no wyszła, no coś tam jest, gdzie niegdzie jej nie ma, no ale to się już nic nie zrobi. Nie ma, to jej nie ma, no i jak to się mówi, jej nie będzie. A ja sobie tutaj właśnie lecę. No też dla doświadczenia to robię jakiegoś właśnie co w takiej sytuacji i jakby tutaj, czy to będzie pomagało, czy to nie będzie, czy to po prostu strata pieniędzy. No wtedy trochę inną miksturą tutaj szedłem, co przykopciłem wtedy po tych herbicydach, ale wtedy można było użyć większą ilość miedzi i ta miedź mi się wydaje, że też tutaj dużo pomogła, dużo wyczyściła z tego herbicydu, z tej pszenicy i dlatego tak ładnie mi tutaj, no tu już tej miedzi nie da się wrzucić, tak? Tak gdzieś czytałem, żeby znowu nie wiecie, znowu nie podniecić się, a dam 50 gram miedzi, a to 10, no to tam w tym mikro jest jakieś, nie wiem, 4%, no tam te 4 gramy, no to tyle to kot napłakał, no ale może lepiej rzeczywiście nie przesadzić, jeśli chodzi o dawkę tej miedzi, żeby nie było, że znowu coś nie tak. Znowu coś nie tak. No i tak to wygląda, no ta pszenica, no. Dobrze, że nie czasnęło jej do zera, no. Ja wydaje mi się, że troszkę Reform tam jednak lepiej wygląda. Nawet widać to po uwrocie, jakby mniej tych liści ma pouszkadzanych, no. Jak to wpłynie na plon? Nie wiem. Na pewno wpłynie, bo podflagówka i flagówka najważniejsza. No ale jeśli tutaj gdzieś będę tutaj uważnie już zaglądał, I będę przypatrywał się to, co jak to wygląda i będę jakoś to może inaczej reagował. No to teraz jak już ona się wykłosi na jakiś tam ochrona kłosa, no to przynajmniej z 2 tygodnie jeszcze. Zobaczymy, co ta fala upału przyniesie, bo możemy się tutaj, wiecie co. Ja już pamiętam taki rok, że w czerwcu to ten, znaczy maj, początek czerwca wyglądało tak kapitalnie, to było też 2 lata temu. A potem przyszły te 35, 36 stopni, nawet chyba raz było 38 pod koniec czerwca i tylko tak patrzyłem, usycha, usycha, usycha. No mówię po plonach, no też się wydawało, że fajnie, mokro, to co chwilę pada, no. To akurat na placu zabaw wczoraj była jakaś tam impreza na Dzień Dziecka, była ładna pogoda, o tu widzicie tak samo wymokła. Bo tutaj gdzieś jest ten dren uszkodzony i mówię, no w tych mniej opadowych latach to nie było żadnego problemu, no teraz tam się gdzieś pojawił. Ale to mniejsza o to. O, i tak mam tu na obrocie, mamy tego reforma. Też jest, bo tutaj jest dotąd tylko reform posiany na piąty siewnik, no to już. A reszta to już jest asory, no. Dlatego nagrywam tutaj dla was. Mam nadzieję, że <laughs> jakoś mi to się uda przetworzyć. No miejmy nadzieję w 4K na 30 klatkach. No zobaczymy, co z tego wyniknie, jak to będzie wyglądało. Dlatego nie chcę tutaj długo, długo gadać, że już tam już mamy ten reform. No nie jest najgorszy, nie jest najlepszy, no. Trochę mi się tam zelżało na sercu, bo naprawdę, no to jeszcze to w sobotę, gdzieś to nagrywałem, a ten film, no to wyglądało tragicznie. Tam mówię, to jest spalone. Mówię, ja tu nie idę, dopóki tu nie przyjadę. To jeszcze gdzieś tak, jak była ta impreza, to tak starałem się, no nie zaglądać, nie chodzić, bo to już obok 20 metrów, mówię, nie, nie idę. Dzień dziecka to dzień dziecka, mówię, co tam będę zaglądał, mówię, i tak nic nie pomogę, mówię, czekamy na rozwój sytuacji. No, ale to właśnie dlatego wieczór, żeby to sobie fajnie, żeby zaraz znowu następnego stresu nie wywołać, ale mówię, woda jest ciepła, nagrzana, także powinno być wszystko w porządku. No to dobra. To co? No ja mi się wydaje, że z pszenicami na razie daję sobie spokój. <laughs> Nie wybieram się. No i jak coś będzie się tam, to mi się wydaje, że najprędzej będzie akcja kukurydza. O, a tu trzeba być właśnie Nie być po niczym. O, jeszcze muszę gdzieś tam aksjalem liznąć jeden kawałek, bo jakiś stokłosa czy coś tam jest i trochę i tak no uwrocił i po tym i chciałem, ale jak zobaczyłem, mówię nie, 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 bo tam ta reakcja gdzieś wyszła, no. No praktycznie na każdym polu, no w mniejszym stopniu, w większym stopniu myślę, nie, nie, dobra, to ja nie jadę. Tam mówię, niech ono sobie tam postoi, trudno, mówię. Poczekam, może te deszcze przelecą, może to, może tamto i mówię, spokojnie sobie do niej wrócę. No i tam mamy już Reform, już go ładnie widać, o tam jak tam będzie taka ciapka. No ona jakby tam troszkę, no na większej górze jest, tam też już nie jest tak dobrze, jak i tutaj trochę niżej ta ziemia, ale jeszcze nie jest źle. No to dobra, to ja kończę, bo to już coraz ciemniej, zaraz słońce, piękny zachód, ładnie tutaj Chrisowi opada. Mówię, woda nagrzana do zabiegu, żeby nie było takiego szoku, że to zboże nagrzane, a woda od wczoraj, to dzisiaj tam ładnie pogrzało mi w te mauzerki i mi się wydaje, że chociaż tutaj jeden bodziec nie będzie wpływał na to. No i tu już jest obok Reform. No i tak sumarycznie patrząc na niego, to troszkę mniej tych rudych liści na nim jest. No to dobra, to ja kończę. Dziękuję, do usłyszenia, cześć.